Cześć, z tej strony działka Convers Vlog. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, a w tym odcinku na mojej ponad 400-metrowej działce ROD, na której chcę połączyć naturalne uprawy z najnowszymi technologiami i udogodnieniami, zajmę się poprowadzeniem kabla zasilającego z altanki do szklarni, montażem tej oto skrzynki rozdzielczej nad drzwiami i poprowadzeniem zasilania tutaj oświetlenia, gniazdka oraz gniazdka pod basen. Moi drodzy, pracę zacznę od puszczenia kabla zasilającego z altanki z głównej szafki do szklarni. W tym celu muszę przejść tutaj przez te podest drewniany, kawałek chodnika i puszczę tutaj sobie kabel boczkiem chodnika, żeby nie wyciągać tych wszystkich płytek. W tym celu wykorzystam taki oto ściągacz do darni, a w zasadzie wycinak do darni, żeby sobie tutaj wyciąć wierzch ziemi z trawą i żeby mógł go później w miarę w jakiś normalny sposób, prosty, odłożyć na miejsce. Jest to wycinak od Celfasta, wiecie, mam duże upodobanie do tej marki. Raz, że jest polska, a dwa, robią naprawdę świetne narzędzia, także polecam, jeżeli ktokolwiek się zastanawia nad wyborem. Dobra. O, wycinak działa w ten sposób, że wbijamy go w ziemię i tworzymy taką w miarę prostą linię, aż do miejsca, gdzie tą darnię chcemy ściągnąć. Naprawdę ułatwia życie to narzędzie. Ja zazwyczaj robiłem to szuflą, znaczy szuflą, łopatą ze ściętą końcówką, nie tą ostrą, żeby tu mi równo wycinało, ale tym, patrzcie, dużo szybciej idzie moim zdaniem. Jest to wygodniejsze narzędzie, zresztą dedykowane, więc... Dobra, ja tak sobie dziubam do samego końca. Trawę, którą wyciągnę, odłożę na bok, położę kabel i zasypię ziemią po prostu i tą trawę odłożę na miejsce. Mam nadzieję, że <laughs> tak jak i robiłem przeszczepy, tak samo ten, można powiedzieć, przeszczep nie wyrządzi jakiejś tam szkody. A teraz za pomocą szpadla wybiorę tą trawę, przerzucę na bok. Dlaczego szpadel? Ponieważ jest dosyć szeroki, jest przystosowany do tego typu zadań, czyli do podbierania. O, proszę. I wycinam tak oto trawę i stawiam obok.
Ściągnięcie tej darni zajęło mi niecałe 10 minut, dosłownie. Zbicie szpadla, znaczy wbicie noża do darni, wycięcie obrysu, a potem podebranie wszystkiego szuflą. Jak widzicie, nie trzeba też nie wiadomo ile tej warstwy wierzchniej ściągać. Takie 5, max 10 cm i to jest już naprawdę z dużym naddatkiem. Ja teraz biorę szpadelek i przekopuję się tutaj, ale nie wiem, czy najpierw, żeby nie było mi lepiej zacząć, tutaj nie rozbiorę sobie tego wszystkiego, nie przepuszczę kabla do domu i dopiero zacznę lecieć ziemią. Jestem w trakcie odkręcania tutaj podestów. Na szczęście zrobiłem to w taki sposób, że bez problemu mogę zdemontować. Jak nie pamiętacie, jak te podesty powstawały, to możecie wrócić do filmu z poprzedniego roku, gdzie wszystko pokazuję, jak tutaj się działo. Widzę, że już coś mi tu kopało, jakaś nornica albo kret. No ale myślę, że ogarnę to. Tutaj jeszcze tą deskę odkręcić, tej nie ruszam i pod tym się już będę chciał podkopać. Tyle powinno wystarczyć, abym mógł przeprowadzić tutaj kabel. I teraz czas na moje ulubione narzędzie do takich zadań, czyli saperka składana taka z kilofem. Tu widzicie, mam podsypkę. Żeby sobie troszkę pomóc, zamienię saperkę w taki oto nadziewak i sobie tutaj tą podsypkę lekko zruszę. Dobra, nic fajnego tutaj nie ma. <laughs> Dziubanie i kopanie, tylko zapraszam Was do dalszego etapu pracy. Przeciągnąłem już kabel do altanki. Teraz pozostaje mi tylko tutaj zasypać, położyć z powrotem płytki i lecieć już tędy wzdłuż chodnika. I patrzcie, nawet śladu nie ma, że tu coś robione było, trochę mniej mchu, ale co tam. Mam kabel wypuszczony tu. Teraz jadę, kopię i wkopuję. Słuchajcie, plan mam taki, żeby się tutaj nie narobić i nie natargać ziemi bez sensu. Dosyć sprytny. Mam nadzieję, że potwierdzicie mój pomysł, że faktycznie sprytny. Będę robił tak, będę kopał kawałek, o taki, wrzucał tu kabel. Będę tą ziemią, którą wykopię z przodu, przysypywał tą z tyłu.
Dzięki temu to, co wybrałem do wiader, wsypię na sam koniec. Nie będę musiał bez sensu tej ziemi nosić kilka razy. O, i tutaj sobie jadę dalej. Patrzcie. Chyba logiczne to wyjdzie. I nawet to chyba działa. Także ja tą metodą jadę i będzie szybko. I cyk. I kolejny odcinek kabla do ziemi. Mam już przysypany kabel. W miarę już zacząłem równać. Tu jeszcze niewyrównane. Wypuściłem kabel w szklarni. Tutaj. W zasadzie dwa kable, ponieważ jeden się cofa i idzie tędy. O, tutaj w rogu będzie gniazdko hermetyczne. Także wykopki mam za sobą, czyli najgorsza część tej roboty według mnie. I teraz mogę przystąpić do ułożenia tej darni z powrotem, a następnie już od czystych prac montażowych w szklarni. Darnię odłożona na miejsce. O, gdyby nie ta rozkruszona ziemia naokoło, nawet by nie widać, że coś się działo. <laughs> Moi drodzy, wypuściłem sobie już przewód do szklarni. Jest to przewód zasilający i przewód, który idzie do gniazdka zewnętrznego pod basen. Przyłapałem to sobie na razie trytytkami. Tutaj dokupię jakiś peszelek, ewentualnie korytko kablowe zamontuję, żeby po prostu to było zabezpieczone. I co ja tu będę montował i jak to będę montował? Na pewno mam włącznik światła. Taki ptyczek od zestawu, jak mam wszędzie w chatce pomontowany. On jest jakieś IP54 ma. Tutaj mam gniazdo hermetyczne, takie samo jak pod basen będzie. W Chinach to kupiłem za jakieś 30 zł. I uwaga, co ważne, ja chciałem takie gniazdo hermetyczne, żeby ono było hermetyczne, jak jest kabel włożony, wtyczka wpięta, bo spora część gniazd jest hermetyczna, dopóki się go nie otworzy. A tutaj mamy uszczelkę pod kabel, więc jak zamkniemy, tak żadna woda nam nie straszna. I myślę, że do szklarni czy na zewnątrz takie gniazdo będzie spoko. Patrzcie, jaka wielka pucha. No to jest jedyna wada tego gniazda, że jest strasznie duże. A tu dla porównania hermetyczna skrzynka na 5 modułów. <laughs> Prawie taki sam wymiar. Dobra.
I co ja tu będę robił? Ja muszę wykminić, jak tą skrzyneczkę teraz tutaj przymocować do tej konstrukcji szklarni. Prawdopodobnie zrobię montaż w tym miejscu. Tu wejdą mi dwa kable, te główne, jeżeli chodzi o zasilania. I tutaj z boku zamontuję tą skrzyneczkę, znaczy to gniazdo hermetyczne. No i tutaj w tym miejscu chyba będzie włącznik. Spróbuję to tak dwiema rękami ułożyć i zaraz wrócę z kamerką, bo nie mam jej zamontowanej. Tu widzicie, zacząłem już obsadzanie skrzyneczek. Rozdzielnica hermetyczna jest złapana na farmerki z podkładką, także powinno być szczelnie. Gniazdko jest wkręcone również na farmerkę, a z drugiej strony tutaj na przelotkę, czyli na dławnicę. Zakombinowałem także dławnicą, połączyłem obie skrzynki i to się bardzo dobrze trzyma. Gniazdko jest już poszyte w środku, przykręcone, wystawiłem tylko tutaj kabelki do niego. No i pozostaje mi to tylko przykręcić listwę DIN, założyć aparaty i wszystko poskręcać tak jak trzeba. No jeszcze lampki będę przykręcał, ale to już chyba na koniec. Także ja chyba na dzisiaj skończę, bo trochę innych rzeczy jeszcze robiłem przy okazji. I na następny dzień, jak już tu przyjdę, dokończę sobie szycie tej szafeczki. Nie chcę się śpieszyć, żeby nic nie łamać, nic nie zepsuć, bo potem więcej problemów i więcej roboty z naprawianiem. Także zaraz wracam. Moi drodzy, szybki update'ik prac, bo lecę jak wariat. Czas goni. Lampki już przykręciłem. Jak widzicie, wyprowadziłem również przewody i poprowadziłem przewody do skrzynki. Tutaj jest skrzyneczka krosowa taka. Tutaj jest już rozdzielnica, do której wypuszczam wszystkie przewody. Jest to już praktycznie na ukończeniu, jeżeli chodzi o prowadzenie kabli. No i zaraz będę wszystko tutaj wewnątrz spinał. Także to już będzie tak finalnie wyglądać, czyli tutaj rozdzielnica z gniazdkiem, a tutaj włącznik, tak żeby zaraz po wejściu do szklarni można było sobie światełko pyknąć. Dlaczego kabla nie puszczam w peszlu? Dlatego, że to jest kabel ziemny, nic jemu się nie stanie, odporny na UV. I ja go to tutaj górą sobie spiąłem. Myślę, że nic mu nie będzie. Zawsze mogę to odtrytytkować i puścić jakiś peszelek, ewentualnie łatwo ten kabel wymienić. Jest on tutaj wpięty, widzicie, w taką skrzyneczkę hermetyczną, także nic temu się nie powinno dziać. Dobra, ja sobie obszywam dalej. Jak mnie znacie, tak wiecie, że nie pokazuję takich prac, ponieważ różni ludzie mogą je naśladować, a jeżeli ktoś nie wie, jak to robić i szuka tutaj tutoriala, to się też nie dowie, bo ja jestem amatorem, nie jestem elektrykiem, mam wiedzę, sam sobie wszystko zawsze robię, no ale nie chcę wam tego pokazywać, być może robię coś źle, a ktoś sobie krzywdę zrobi i będzie na mnie. Także ja tu sobie odpuszczam to pokazywanie i pokażę wam już gotowy efekt, jak to działa. I w ten oto sposób przechodzę w zasadzie już do podsumowania odcinka, bo roboty z tym nie było dużo.
Od przykręcenia lamp do profili, poprzez puszczenie przewodu, poprzez wykopki, które wcześniej widzieliście. No i tutaj poszycie szafki, a w zasadzie to jest w tej części skrzynki, w tej skrzynce w zasadzie, bo mam jeszcze w domku główną skrzynkę. Podpięcie wyłącznika głównego i trzech esek. W chatce mam jeszcze wyłącznik główny jeden, odcinający całkowicie tutaj prąd, plus różnicówkę dla pewności, że tutaj się nic nie stanie. Wiadomo, tu będzie gniazdko pod wodę, pod jakieś sprzęty, szklarnia, wilgoć, lepiej, żeby to było zabezpieczone. No i wiadomo, włącznik, tutaj zademonstruję działanie, jest światło, nie ma światła. Także ja jestem usatysfakcjonowany, jeżeli chodzi tutaj o szklarnię. Sama szklarnia dla mnie jest mega upgrade'em w ogóle działki, ale tutaj jeszcze to oświetlenie, które będę miał i dostęp do elektryczności, robi robotę, dużą robotę. Będę mógł sobie tutaj kombinować z różnymi rzeczami. Będę mógł tą skrzyneczkę rozbudowywać. Mam 4 moduły włożone, to jest 5-modułowa skrzyneczka, więc jeszcze jakaś SK może wskoczyć. Jest miejsce też tam na 3 przekaźniczki te Wi-Fi, które mam, więc będę mógł te gniazdka wszystkie jeszcze zautomatyzować. Do przodu. Jestem szczęśliwy. Pozostało mi jeszcze tutaj w szklarni zrobić wylewkę, fundamenty w zasadzie naokoło, żeby mi tu nie wiało. No i przeciągnąć linię nawadniającą, ale to już w zasadzie 3 metry do wykopania tu będę miał. To już jest kawałeczek i sobie to podciągnę tutaj. Dobra, ja w tym odcinku będę kończył. Jeżeli jesteście ciekawi szczegółów jakichś, jak coś zrobiłem, a nie pokazałem, a szczerze przyznaję, że nie pokazuję, jak szyję elektrykę, bo nie jestem elektrykiem, a po prostu się na tym według mnie znam. Krzywdy sobie jeszcze przynajmniej nie zrobiłem. Wszystko, co robię, to działa. Więc taką skrzyneczkę poszyłem. Jeżeli byście byli ciekawi, gdzie kupiłem na przykład takie hermetyczne gniazdka, bo za nie dałem chyba 30 zł czy 35 zł, coś takiego. Naprawdę bardzo tanio. To dawajcie znać, to wam podlinkuję. Lampki tak samo. Powiem wam, dzisiaj pada deszcz akurat, bo dokańczam sobie na kolejny weekend niż widzieliście wcześniej nagranie, bo już czasu mi zbrakło, a równolegle jeszcze szykuję projekt pod tytułem ogrodzenie. Ten czas muszę tutaj dzielić na różne tematy, które ogarniam. W międzyczasie, jak gdzieś mi tam farba schnie, to tutaj sobie przychodzę i dłubię elektrykę. Dlatego kończymy dzisiaj. Zapraszam Was do kolejnych odcinków. Dzięki, że pomagaliście mi zelektryfikować szklarnię. Hej! A jeżeli ten odcinek był dla Ciebie wartościowy lub Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę dla zasięgów.